Bajeczki do poduszeczki, bajeczki do poduszeczki.
Witam, kochani. Wiersz, który dzisiaj chcę Wam przeczytać, myślę, należy do tych najbardziej znanych, napisanych przez pana Juliana Tuwima oczywiście, o, a niewątpliwie, jeśli nie jest najbardziej znanym pana Juliana Tuwima dla Was, to jest na pewno bardzo rozpoznawalny i bardzo popularnym wśród całej antologii poezji dziecięcej. Myślę tutaj o wierszu, który, uwaga, ciu, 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 tak kojarzy się z pociągiem, a nosi tytuł Lokomotywa. Tak jest. Gotowi? To zaczynamy. Ciu, ciu. Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna i pot z niej spływa tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha, żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Boch, jak gorąco. Uff, jak gorąco. Puf, jak gorąco. Uff, jak gorąco. Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiali. Wielkie i ciężkie, z żelaza, stali i pełno ludzi w każdym wagonie, a w jednym krowy, a w drugim konie, a w trzecim siedzą same grubasy. Siedzą i jedzą tłuste kiełbasy. A czwarty wagon pełen bananów, w piątym stoi sześć fortepianów, w szóstym armata. O, ho, ho, jaka wielka! Pod każdym stołem żelazna belka. W siódmym dębowe stoły i szafy, w ósmym słoń, niedźwiedź i dwie żyrafy. Zobaczcie. Mm. W dziewiątym same tuczone świnie, w dziesiątym kufry, paki i skrzynie. A tych wagonów jest ze czterdzieści. Sam nie wiem, co się w nich jeszcze mieści. Lecz choćby przyszło tysiąc atletów i każdy zjadłby tysiąc kotletów i każdy nie wiem jak się wytężał, to nie udźwigną taki to ciężar. Nagle gwizd, nagle świst, para, buch, koła w ruch. Najpierw powoli, jak żółw, ociężale ruszyła maszyna po szynach ospale, szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem i kręci się, kręci się koło za kołem i biegu przyspiesza i gna coraz prędzej i dudni i stuka, łomoce i pędzi, a dokąd, a dokąd, a dokąd na wprost? Po torze, po torze, po torze, przez most, przez góry, przez tunel, przez pola, przez las i spieszy się, spieszy, by zdążyć na czas. Do taktu turkoce i puka i stuka, to tak, to to tak, to to tak, to to tak. Gładko, tak lekko, tak toczy się w dal, jak gdyby to była piłeczka, nie stal, nie ciężka maszyna, zziajana, zdyszana, lecz fraszka, igraszka, zabawka blaszana. A skądże to, jakże to, czemu tak gna? A co to, to co to, to kto to tak pcha? Że pędzi, że wali, że bucha, buch, buch, to para gorąca wprawiła to w bruch, to para, co z kotła rurami do tłoków, a tłoki kołami ruszają z dwóch boków i gnają, i pchają, i pociąg się toczy, bo para te tłoki wciąż tłoczy i tłoczy, i koła turkocą, i puka, i stuka. To tak, to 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 to tak, ta to, to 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 to.
Ciu, ciu. Odjechał pociąg daleko gdzieś z dużą ilością wagonów i z piękną parową lokomotywą, których teraz już właściwie się nie spotyka. W bajkach i w wierszach, i w muzeum, i może w filmach. Więc i ja wsiadam do pociągu i odjeżdżam, zostawiając Was już dzisiaj, życząc Wam kolorowych snów, a być może cudownego, pięknego dnia. Do zobaczenia w kolejnym wydaniu z cyklu Bajeczki do poduszeczki. Pa, pa!